Klienci twierdzą, że jest to miejsce z klimatem jak w Hiszpanii. Bo jest basen zewnętrzny, jest wewnętrzny, jest część taka spa, jest są zabiegi, można sobie zrobić kosmetyczne na twarz, na ciało. No jest takich sporo atrakcji, jest sztuczne słońce, jest łóżko do masażu, jest sauna. A można spokojnie wypocząć przez weekend, zrelaksować się i wrócić odnowionym.
Pierwszy raz biorę udział w takim konkursie. Na internecie po prostu wypełniłam tak z ciekawości aplikację i po pewnym czasie się okazało, że się dostałam, także spróbowałam.
W modelingu pracowałam od czternastego roku życia, także to, co już chciałam osiągnąć, to osiągnęłam. Bardziej um, jest to dla mnie przygoda i e, miłe spędzenie wakacji, albo też część, tak? Nie znamy się w ogóle, ale jesteśmy bardzo blisko ze sobą związane, e, bardzo dużo czasu ze sobą spędzamy. Wieczorami e, opowiadamy sobie o tym, co się działo, e, swoje wrażenia, odczucia. E, I nie ma tutaj w ogóle odczucia czegoś takiego jak rywalizacja, tak?
Często jest to jakby początek kariery tych dziewczyn w modelingu czy fotomodelingu. Sama nawet Holly Berry zaczynała jako w wyborach Miss, no i zobaczmy, gdzie, gdzie już jest, tak? Także no, często jest to dopiero początek, pierwszy kontakt, z, w ogóle zapoznanie się z, z tym światem, czy się chce w nim być, czy nie, czy nas... Często dziewczyny pokonują jakieś swoje strachy, lęki przed wystąpieniami publicznymi, no i dopiero jakby zaczyna się ta, ta, ta cała droga. Może dla niektórych, które pracowały w modelingu już, jest to jakiś tam etap czegoś innego, ponieważ w modelingu inaczej pokazujemy ubrania, a w, znowu w wyborach Miss no nie pokazujemy na tyle ubrań, tylko osoby, więc jest to, jest to różnica.